Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj już w 11. odcinku z naszej serii Minecraft Oryginalny Survival. I dzisiaj, jak widzicie, dalej jesteśmy w kopalni, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku. Jak nie widzieliście, to oczywiście zapraszam do sprawdzenia, a my tymczasem sobie tutaj jeszcze pozbieramy. Widzę, że w ogóle chyba jakbyśmy znajdowali wyjście na dwór takim tutaj dziwną drogą, ale tutaj to w ogóle nie wiem, gdzie my jesteśmy, więc to też jest ryzykowne. Tam widzę, mamy nasze żaróweczki, ale w sumie jakby się teraz przejść do domu, nawet w taki sposób, sobie oświetlić ten teren, to też nie będzie jakiś wielki problem. Aha, już nie mamy, dobra. Także sobie oświetlimy to, co tutaj jest. Zobaczcie, te zwierzęta jakby nie chodziły spać. O nie, mały zombie, on jest najgorszy. Dwa małe zombie, ja nie mogę. Ej, spadajcie, spadajcie. Bo one są strasznie szybkie. Muszę zjeść, bo inaczej będzie lipa. Ja chcę w ogóle uciekać stąd, także nie, spadajcie ode mnie. Do widzenia. Idźcie ode mnie. Musimy uciekać bardzo szybko. Patrzcie, dalej jest tutaj świnia. Dobra, ale ja ucieknę do domu i mam nadzieję, że mnie już tam nie złapią. Ale jakie to było straszne w ogóle. Także sobie wbijamy tutaj. One pójdą za nami, ale trudno. A ciekawe, czy one mogą wejść teraz. <gasps> Nie, one mogą wejść! Czyli one są takie mądre. Nie, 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 nie. Nie, zaraz zginiemy przez małego zombie. To nie chcę tego zrobić, ale to pokazuje mi, że tutaj ten dom nie jest wcale dobrze zabezpieczony. Może warto jednak zrobić to na wajchę, bo są z tego problemy, albo przynajmniej lepiej ten teren zabezpieczyć. Także to jeszcze jest pewna wada. Musimy sobie na pewno zjeść. Ale chociaż myślę, że ciekawie się ten odcinek zaczyna. Ja tutaj oczywiście dorzucam to, co mamy, więc niech się przepala. Żelazo niech się przepala, to w sumie najważniejsze tutaj. Ta miedź to tak drugorzędnie bym powiedział, bo jednak nie potrzebujemy jej aż tyle w gotowości, myślę. Mięsa by się przydało więcej na pewno, czy w ogóle jakiegoś jedzenia. I możemy też sobie zrobić może te tarcze. Ja nie wiem, jak się robi, ale chyba do tego potrzebna jest właśnie skóra, której trochę mamy, ale tutaj widzę, że nie ma proponowanej tarczy, więc na razie to odłożę. I okej, poczekamy sobie, aż się trochę przepali, możemy sobie pójść spać i będziemy jeszcze oczywiście tam wracali. Natomiast ja zachęcam Was też do zostawienia łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, napisania komentarza. Za te rzeczy będę Wam bardzo wdzięczny. Tutaj sobie dołożymy trochę tego węgla.
Tak żeby było. A z tego możemy jeszcze zrobić pochodnie w sumie dodatkowe. Także będzie jeszcze na później. Dobra, odłóżmy sobie to, co tutaj jest, bo nie wszystko oczywiście potrzebujemy. Ile mamy w ogóle tych po zombiakach? Strasznie dużo. Odkładamy wszystko. I okej, widzę, że już nie mamy miejsca, także trzeba zrobić kolejną, kolejną skrzynię i bardzo dobrze. Czas troszkę to popoprawiać. Możemy od razu zrobić więcej, ale tu i tak na dwie zrobiłem akurat. No to niech będą dwie. I bierzemy sobie to tak. I może nawet ta skrzynia stać tutaj, niech będzie. Odkładamy sobie kolejne rzeczy. I co bym chciał tutaj jeszcze zrobić przed wyjściem z domu? Na pewno więcej drewna by nam się przydało, także to zabieram. Żelazo też zbieram. My mamy już cały secik, więc nie trzeba tutaj tego poprawiać, ale na pewno przydałoby się zrobić nowy kilof. To tak 100%, że to trzeba zrobić. Dobra, więc sobie robimy. Piszcie, co tam u was, jak wam czas mija. To zrobione. Tutaj jeszcze popraweczki. Żelazo sobie możemy w sumie raczej odłożyć. I co jeszcze? Co chcielibyśmy tutaj zrobić? Kobl może zostać, to trzeba odłożyć. Jedzenia mogło być więcej, ale nie wiem, czy tutaj jeszcze mamy jakieś. Tutaj mamy dwa pork chopy niezrobione. Tylko że wszystkie piece są zajęte w teorii. I nie wiem, mogę tutaj szybko przerzucić jeszcze. Sobie to zgarniemy, to oddamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ładny ten nasz domek, już powoli. Aczkolwiek jeszcze będziemy go oczywiście tutaj poprawiać. Jeszcze nie ma boku dachu, także ten deszcz jeszcze tutaj wpada. Tu jest za ciemno zdecydowanie. Skoro nam wchodzą tutaj zombiaki, to też musimy to poprawić. Więc jakoś tak sobie oświetlę. Ogólnie ładnie, sobie fajnie zwiedzamy. Trzeba będzie tam zaraz wrócić. I zobaczmy, a ja na mięso czekałem, no to to już mamy. Mogę tutaj dorzucić w takim razie, niech się przepala dalej oczywiście miedź. Nie wiadomo trochę po co, ale niech będzie. Stąd zgarnę, bo nie będzie już miejsca. Także odkładamy. Czy jeszcze gdzieś jest jakiś problem? Nie, tutaj nie ma. Tutaj też będzie ok, także myślę, że możemy już spokojnie lecieć do kopalni. Wracamy tam, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku oczywiście, tylko którędy w sumie najlepiej. Tamtędy to ciężko będzie dotrzeć, więc wrócimy sobie tędy znowu. Zobaczymy, co tam na nas tutaj czeka. To też ważna sprawa. Tu mogę trochę to poprawić, tak w sumie z odcinka na odcinek gdzieś to trochę popoprawiam i się nagle okaże, że to jest już zrobione, bo jednak to no, ogranicza to nasze ruszanie się i jeśli to jest taki nasz, wiecie, tunel, no to powinniśmy sobie go zrobić jak najfajniej. Tak, mieliśmy w ogóle wziąć wiaderko, także o tym zapomniałem, ale tutaj też mamy na pewno Trochę żelaza, także skorzystamy. Także będzie wiaderko, więc sobie to zgarniamy. Tutaj mogę odłożyć trochę kobla. Tak to nie ma tutaj za dużo rzeczy, to z tego co widzę, więc w sumie to możemy lecieć. Tylko to chyba było na dole, jeśli dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że podoba wam się ta seria, że łapkujecie, że może wbijemy 11 łapek w górę pod tym odcinkiem, byłoby super. Mam nadzieję, że to się uda. O, kolejny zombie. Niby tutaj ten teren poprawiłem, a jednak cały czas oni się pojawiają. Nie wiem, czy sobie mieczyka nie zrobić w ogóle. Tak jeszcze wracając. Może, chociaż mamy ten stone'owy jeszcze, to nie będę marnował miejsca na razie. A, i mieliśmy zgarnąć wodę w ogóle. Tylko tutaj nie zgarniemy, prawda? To trzeba by wziąć niestety z góry, więc pozbędziemy się tego, co jest tutaj. Ale jednak to się przyda, myślę, więc w porządku. Trzeba mieć na wszelki wypadek w tych tutaj miejscach, gdzie jest dużo lawy. Wolę być zabezpieczony tym razem. I wracamy sobie oczywiście tam, gdzie byliśmy już wcześniej. Okej, tutaj mamy miedź, to mogę ją w końcu zebrać, bo już trochę na nas czekała. Chociaż mamy bardzo dużo tej miedzi i naprawdę nie wiem, co mogę z niej zrobić, ale jak jej dużo nazbieramy, to może być jakaś miedziana budowla, może powstanie. Dobra, tutaj jeszcze też jest miedź, więc sobie oczywiście zgarniemy. Jak tam zdrowie, jak tam pogoda? Piszcie wszystko, jak wam ten czas właśnie mija. Ciężko mi to jakoś skonkretyzować, bo jednak nie wiem zupełnie, kiedy to jeszcze wleci, ten odcinek, przez to, że dużo do przodu nagrywam. A i tutaj, tu chyba jak sobie wejdziemy wyżej, to dostaniemy się do tej kopalni, co byliśmy wcześniej w poprzednim odcinku, bo po prostu tutaj jest tak, to tutaj jest to przejście, a tam ja chciałem to jakoś wygasić, tylko się obawiam, jak to zrobić w zasadzie, żeby sobie nic nie zrobić. Na pewno mogę zjeść. Oj, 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 nie, to dobra, to jest fatalna decyzja. Okej, ale to nie jest aż tak, to nie jest aż tak wysoko. Tak, zobaczcie. I teraz cała ta tutaj gigantyczna ściana, jak ta lawa się rozlała. Jak zaleję, to co powstanie? Kobel, okej. No dobra, ale to też... Chociaż to w sumie sobie utrudniłem, bo pod tą lawą na pewno coś było, a ja tutaj zakoblowałem ten teren. Ale to też jest jakaś metoda. Dobra, co ty tutaj chcesz od nas, zombiaku? O nie, o nie! Najgorzej. Nie lubię.
Dobra. Strasznie nie lubię tych szkieletów. Tak, no i tutaj no niestety, nie wiem, możemy sobie jakieś losowe takie miejsca posprawdzać w sumie. Czy coś pod tą lawą nie było, ale ja jestem pewny, że tutaj coś by było, no nie wiem. Nie mówię, że diamenty, na pewno nie, bo to jeszcze za, za wysoko myślę, ale jednak, no właśnie, nawet żelazo. To takie było całkiem oczywiste, że po prostu no za duży teren, żeby tu nic nie było. Jednak ta lawa była naprawdę gigantyczna, także możemy sobie trochę tego pozbierać. To nie była to za dobra decyzja z mojej strony, a ten kobel to nam do niczego zupełnie. A tak to na pewno byśmy sobie coś łatwo zebrali, a widzicie. Nie wszystkie decyzje są takie super. Dobra, jak będzie mi się chciało jeszcze kiedyś, to sobie to pozbieramy. Na razie lećmy dalej. Oj, oj, oj. Czy to jest może nasz kanion w końcu ten z zewnątrz? Ej, ta lawa tutaj jeszcze leciała. Co wy mówicie w ogóle? No to tutaj to też na pewno coś było. Zobaczcie, ile tu było rzeczy na pewno widocznych. Czemu ja słyszę tutaj szkieleta? Bo tutaj jest. Dobra. On jest pokonany. Tam jeszcze gdzieś zombie jest. Dobra, tutaj mamy żelazo. Ogólnie to tak w dół to nie wiem, czy ja chcę schodzić. Aż tak. Bo tutaj to ewidentnie dalej się ta nasza kopalnia rozciąga. I gdzieś tutaj ewidentnie chodzi też zombie. Oj, a tutaj to jest w ogóle niebezpiecznie, więc to bym też uważał. Nie wiem, gdzie ten zombie jest. Tutaj jest jeszcze sporo żelaza. Gdzieś tu blisko jest, więc to jest trochę ryzykowne. Bo tam już jest ten inny, wiecie, inny budulec. Też trzeba mieć na uwadze. Bo to jakoś mi sugeruje, że mogą być diaksy. Dobra, zgarniemy sobie na razie to żelazo, które tutaj jest blisko. Okej, ta woda to można by ją w sumie zablokować. Tak, więc już jej nie będzie. My sobie jeszcze z niej skorzystamy tutaj. I dobra, sobie wejdziemy. Pozbieramy to, co nasze. Także oczywiście miedź, najpotrzebniejsza. I kolejny tunel. Tak, żeby łatwo nie było. Też schodzący gdzieś głęboko. Tutaj też mamy wodę, to też sobie ją możemy zablokować. I oczywiście troszkę miedzi. Więc sobie zbieramy. Nie wiem, jak tam nasz ekwipunek, ale na razie w miarę luźno. O, mamy w końcu łuk jakiś, ale zniszczony dosyć. Chociaż coś z niego jeszcze można na pewno postrzelać. Ile w ogóle tej miedzi? Zobaczcie, największe miedziane skupisko, jakie widziałem do tej pory. Jeszcze tutaj. No to można by liczyć, ale z tego to myślę, że stak miedzi wyjdzie. Czekajcie, czy ona wypada pojedynczo?
Mi się wydawało, że ona wypada po więcej niż jeden. Dobra, mamy 11 tutaj. No wypada po 4 nawet. Chyba że to były niezebrane jakieś. Dobra. To teraz mamy 30. 35. Dobra, czyli ona zdecydowanie wypada po więcej niż jedno, tylko się tak tutaj stakuje, jak wypada. Ale bardzo dużo jej tutaj mamy, więc naprawdę możemy mieć miedziane królestwo za chwilę. I to też, tak jak mówiłem, może będzie jakiś pomysł na coś. A może ja, wiecie, tak nagrywam do przodu, a zaraz ktoś z was mi napisze, że ojeju, ta miedź to jest zupełnie do niczego niepotrzebna, nigdzie się z niej nie korzysta, nawet nie jest ładna. Ale cóż, to będzie nauczka, będzie zabawnie, że ja tutaj przez tyle odcinków tę miedź zbieram. Dobra. I patrzcie, nawet się skończył korytarz. Znaleźliśmy skończony korytarz, jak super. Tylko miedź tutaj była i tutaj zaraz będziemy mogli sobie zabudować to wszystko. Czajcie, taki wielki teren do zabudowania. Jara to trochę, no bo właśnie sami widzicie, ile tutaj jest tej przestrzeni i to naprawdę jest nieskończony teren, więc warto sobie czasem go jakoś ograniczyć. I w ogóle możecie napisać, jeśli ktoś z was wrócił do grania w Minecrafta właśnie dzięki oglądaniu tej serii. To też byłoby fajnie wiedzieć. Dobra, tam widzę, że naprawdę tej lawy jest dużo, ale tam to się nie pchamy. Ale widzicie, jakby tak dochodzić do tego źródła lawy i go tam po prostu blokować. No tutaj czuję się głupio z tym, bo na pewno coś tam było pod tą lawą. A kopać kobla teraz to trochę bez sensu. Tam mamy lazuryt, to też się po niego udamy. Chociaż lazuryt to nie wiem, czy jest potrzebny. A, do enchantowania się czasem jeszcze przydaje, to nie tylko barwnik. Więc może i dobrze, bo wspominałem już o tym enchancie i myślę, że to jest fajny pomysł, żeby go realizować. O nie, spadło nam niestety. Tutaj mamy trochę, więc trochę poduszki, więc mogę sobie pozwolić na takie zejście. Dobra, tutaj jeszcze sobie zbierzemy. Ojoj! Ale było blisko, no to było bardzo głupie z mojej strony. Serio, to aż mi głupio. Myślałem o tym nawet, żeby tę wodę wylewać, ale okej, nie zginęliśmy na szczęście. Tutaj cały czas słyszę te potworki, więc one zapewne gdzieś są. W jakimś kolejnym wielkim korytarzu, który nawet może być tutaj na prawo. O, a tutaj mamy też żelazo. I ile my tutaj złóż sobie schowaliśmy przez to, że ja zdecydowałem się wylać wodę. Ajajaj. Dobra, ale tutaj też jest korytarz właśnie jakiś, kolejny. I to chyba stąd słyszymy te dźwięki. Tak, tutaj jest zombie. I tutaj mamy jeszcze węgiel, więc sobie oczywiście z tego skorzystamy. Ja dalej też jestem przeziębiony, także czasem muszę robić przerwy w tym nagraniu. Myślę, że tego i tak jakoś nie widać, ale Po prostu nawet też do tego ten poprzedni odcinek był tak nagrany na dwa razy, bo też niekoniecznie zawsze się czuję tak super. Dobra, tutaj, a, miedź, jak ja jej nie zauważyłem. Takie wielkie skupisko kolejne miedzi, ale my mamy cały ekwipunek powoli. W niej nawet już, mogę powiedzieć. Więc naprawdę miedziowa forteca to jest plan na przyszłość. Chociaż nie no, sobie żartuję, nie wiem, czy będzie mi się chciało. Coś tak... Ej, my naprawdę nie mamy miejsca, a bo zdjąłem buty. Nie wiem czemu. Czy tutaj coś jeszcze jest? To jest kolejny korytarz, widzę. Nie obraziłbym się, jakby on był właśnie jakiś taki kończący się. Ale widzę, że ten to... Okej, jest skończony, ale tutaj będzie zbieranie miedzi, także ja nie wiem, czy to się wszystko zmieści. Widzę, że tam oczywiście jest jeszcze żelazo, ale oczywiście miedź jest pierwszorzędna do zebrania. Oj, tak zbieram dwa bloki, czy trzy nawet naraz. Możecie mi też napisać, czy byliście w kinie na tym filmie o Minecrafcie. Ja nie wiem, jest jeszcze długo do premiery nawet, <laughs> tak wam zdradzę, <laughs> jak to nagrywam, ale... O, redstone. I niestety przejście dalej. No dobra. W każdym razie... Może będę, nie wiem, na razie nie myślałem o tym. Ta miedź powoli wygląda jak diamenty. <laughs> Jak się tylko te pomarańczowe zasłoni, to już się zaczyna wydawać, że to są diaksy. Dirt na pewno będzie można wyrzucić, ten granit. I może jeszcze starczy miejsca. Chociaż może być ciężko zapewne. Fajnie było mieć taki kilof, co jeszcze wiecie, na przykład tę fortunę ma, co nie? To wtedy dużo łatwiej się wszystko zbiera, wszystko się gdzieś tam dubluje, czy tam niektóre rzeczy, bo chyba nie wszystko. Ale diaksy na pewno więcej może wypaść. To też jest pomysł na kiedyś i tutaj tak jest skończony. Chociaż ja jestem pewny, żebym chwilę pokopał i bym gdzieś doszedł tymi tunelami. Aczkolwiek zważywszy na rozmiar tej kopalni, ja sobie odmawiam tej opcji. Ja widzę, że wyrzuciłem właśnie kilof, więc go sobie zabieramy. To jest nasz kilof. I tutaj kolejne miejsce, które możemy spokojnie sobie zablokować. Niech tutaj nam nie przeszkadza już, żeby nas nie rozpraszało tutaj. Tutaj nie ma niczego i to jest nasz kobel, a nie ten lawowy. Więc dobra, to jest ogarnięte. Tutaj też zjedzmy sobie coś, bo już jest powoli lipa. Tam na dół jeszcze kiedyś trzeba będzie zejść. Na pewno, bo jednak tam też na pewno coś się znajdzie. Nie wiem, czy to jest najlepszy sposób na wchodzenie, tak trochę zbijanie tego. Możemy jeszcze sobie zgarnąć to żelazo i widzę, że tam jest kolejny korytarz. Niekończące się kopalnie. Naprawdę, oj, oj. A tutaj mamy niestety koleżków. A niestety tego konkretnego.
Ale na 3 hity, jak się dobrze zrobi, to idzie. Tam jeszcze jest oczywiście creeper. Tam też w ogóle creepery. One to się jakoś niesamowicie rozmnażają i możemy sobie pójść po to żelazo jeszcze. I myślę, że w sumie możemy już powoli też z tej kopalni wychodzić. No nie jest ona do wyeksplorowania tak za jednym razem, więc to naprawdę wiele odcinków tutaj myślę, że można spędzić. I tak nie wiem, czy się ogarnie te kopalnie. Dobra, trochę nie trafiłem, ale ostatecznie i tak się udaje. I to też sobie jeszcze zbierzemy. Akurat żelazo, jeśli nie mamy powyżej staka, to powinno się na luzie zbierać, tak samo z węglem, więc to z tego skorzystajmy. Jeszcze na koniec, bo widzę, że też nam się kończy już kilof w ogóle, to też jest dobra sugestia, żeby się już ewakuować z tego miejsca. A jeszcze miedź jest, okej. Naprawdę, tej miedzi to już w ogóle nie zauważam, już się nawet tam nie zbiera. Dobra, coś sobie wyrzucimy. Okej, tu jeszcze jest żelazo. No dużo się udało zebrać, szczerze mówiąc. Jeszcze nie chcę chwalić, bo nie wiadomo, czy my przeżyjemy. <laughs> Ojeju. To jest kolejny korytarz, który pewnie jeszcze gdzieś prowadzi dalej. Oczywiście, że prowadzi dalej. Ja nie mogę. Co to jest? Co to jest? Czemu to jest kolejne, zupełnie inne wejście? Tutaj nas w ogóle nie było. Ojeju, Enderman. Patrzyłem chyba. Także ja stąd uciekam. Może tu kiedyś pójdziemy, ale teraz na pewno nie. To wygląda przerażająco. Serio, ta kopalnia się nigdy nie kończy. W ogóle jest nieskończona kopalnia po prostu. Dobra, tutaj jeszcze... No oczywiście, też jest jakaś kopalnia. Zapewne. Mamy wodę, ok. I to taką, która tam też coś może być. To jest najgorsze. Tylko tutaj za bardzo pływać się nie da. No nie wiem, ciężko określić. Może płytkie takie coś. Może coś tam dalej jest. Nie wiem w sumie. Zobaczmy jeszcze tutaj na prawo, czy coś się znajduje. No oczywiście, że się znajduje. Nie, no to dobra. Tu się akurat kończy. To jeszcze ten węgiel zbierzemy. I to już naprawdę finito, bo nie mamy miejsca ani nic. Już trzeba zmykać. I też już spędziliśmy sporo czasu w tej kopalni, sporo zdobyliśmy. Czas zająć się sprawami domkowymi. Wy mam nadzieję, że już zostawiliście dawno temu łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wbiliście na Discorda, link w opisie, napisaliście jakieś komentarze. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Nam się już skończył kilof, więc myślę, że to też jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu właśnie łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie i napisania komentarza nawet o treści Steve. Dzięki i siemano!